Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez kolejny tutorial od VJ'a, dzień 97. Wykorzystamy sobie jakiś reużywalny element po to, żeby uprościć sobie naszą aplikację Bubble, żebyśmy obniżyli koszty utrzymania naszej aplikacji. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Załóżmy sobie, że przyjęliśmy w naszej aplikacji, że wykorzystujemy daty i zawsze wyświetlamy je w takim specyficznym formacie. Więc weźmy sobie jakiś tekst, mamy naszą datę, current date time. Ta data oczywiście pochodzić może z bazy danych, z jakiegoś zewnętrznego API, to nie jest istotne. Zawsze jak mamy taką datę, to my ją sobie formatujemy w taki nasz sposób, który sobie wymyśliliśmy, na przykład lata, później miesiące, potem dni z kropeczkami, potem mówimy godziny, a potem mówimy minuty. W taki sposób zawsze sobie to formatujemy i używamy tutaj strefy czasowej naszego użytkownika, który teraz tutaj jest zalogowany. Więc tak sobie robimy i teraz jak mamy tych dat więcej, więc Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D sobie zrobiłem, to za każdym razem, jak ja bym tutaj sobie wypełniał tę naszą datę, na przykład robił właśnie jakąś z bazy danych, z do search for albo od naszego użytkownika, więc weźmy sobie od naszego użytkownika, bo tam będziemy mieli dostęp do niego, na przykład datę stworzenia naszego użytkownika. Znowu formatujemy sobie i znowu wchodzimy tutaj, bierzemy custom, musimy pamiętać, jaki ten format był i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No pracy jest z tym MMDD, trochę z tym pracy, jak widać, jest i znowu MM. OK. No nie mówiąc o tym, że jeszcze przyjdzie nam jakieś zapytanie od naszego klienta, a czy moglibyście jednak nie wyświetlać tutaj kropeczek, tylko na przykład, co możemy, myślniki wyświetlać, więc będziemy mieli wtedy jeszcze więcej pracy, żeby to wszędzie wszystko zedytować. Co możemy zrobić? Możemy zrobić sobie jakiś reużywalny element, który będzie naszym właśnie takim tekstem wyświetlającym datę. Więc zróbmy sobie date text. Nazwiemy go sobie date text. Tworzę sobie taki nasz element. No to będzie nasza grupa, więc zrobimy sobie grupę typu layout. Ustawimy sobie minimalna szerokość 0, maksymalna nieskończoność, wysokość tak samo od 0 do nieskończoności. Niech nam się pięknie dopasowuje. Ok, niech to będzie trochę węższe, na przykład 50. I dodajemy tu sobie nasz tekścik, ok, w tę naszą date texta i znowu ustawiam sobie fit width to content, minimalna wysokość tak samo się niech dopasowuje. Ok, jest nasz tekst, niech on będzie w stylu na przykład body large. Ok, i tutaj wyświetlimy sobie, co my wyświetlimy. No nie wiemy do końca, więc dodamy sobie nową propertę i tu będziemy wstrzykiwali dane. To będzie po prostu jakaś data, date. To będzie typu date time, typu date, ok, i defaultowa wartość, niech tu będzie current date time, po prostu obecny czas. Czy to jest wartość opcjonalna? No nie, a chociaż możemy zrobić opcjonalne, to wtedy current date time zawsze będzie, ale ja wolę zawsze jednak przekazywać, żeby to nie było opcjonalne, więc nie będzie to jednak current date time. I tam dostaniemy się teraz do tej naszego date tekstu, do naszej daty, sformatujemy ją tak, jak chcemy, custom, no i znowu YY, MM, MM, DD, HH i MM. Ok, więc mamy sobie naszą datę, ona się będzie nam wyświetlała. No i teraz wykorzystamy sobie ten nasz reużywalny element gdzieś na naszej stronie. Więc robimy sobie na przykład tutaj i co mówimy? Mówimy tutaj current date time i nie formatujemy już tego w żaden sposób, tylko po prostu przekazujemy sobie, co mamy wyświetlić. Jeszcze możemy się pobawić tym wszystkim. Ustawmy sobie layout na column na naszej stronie i znowu ustawiamy sobie tutaj od 0 do nieskończoności, fit width to content od 0 do nieskończoności. To, co jeszcze mi się wyróżnia tutaj, to ten nasz reużywalny element, tak mi się wydaje, ma jakieś tło, więc zobaczmy sobie, jakie tu jest tło. Tak, więc ja nie chcę mieć tła, więc ustawię sobie tutaj po prostu standard group nasz styl. OK, i zróbmy preview naszej aplikacji, zobaczmy, jak teraz będzie ona wyglądała. Więc wracamy sobie do naszej strony index, Ctrl P, otwiera nam preview i widzimy, że ta nasza data tutaj wygląda identycznie jak ta tutaj niżej. Możemy sobie jeszcze uruchomić naszą aplikację jako jakiś użytkownik. Kogoś już tutaj mamy. Możemy dodać sobie jeszcze kogoś innego. jan2@kowalski.pl.
Będziemy mieli dwóch użytkowników naszej aplikacji. Uruchamiam sobie jako Jan drugi. No i zróbmy sobie teraz już to wszystko tak, jakbyśmy chcieli, czyli usuwam wszystkie nasze grupy, usuwam wszystkie nasze teksty i korzystam sobie tylko z tego reużywalnego elementu. Tu wrzuciłem sobie datę dzisiejszą, a tu niżej wrzucę sobie datę stworzenia mojego użytkownika, creation date. Mogę jeszcze wziąć sobie znowu kolejną datę, datę modyfikacji na przykład naszego użytkownika. Zrobimy sobie znowu preview i zobaczmy, mamy wszystkie daty w tym samym właśnie formacie i nie muszę już teraz pamiętać, jaki jest mój ulubiony format. A jak chcę znowu za jednym razem szybciutko zmienić ten format, to wracam do mojego reużywalnego elementu, wchodzę tutaj i zmieniam na przykład na właśnie wspomniane już wcześniej myślniki. Jest, jest, jest. Ctrl P, nie zrobimy tutaj. Odświeżam naszą aplikację i mamy szybko myślniki, zobaczcie, we wszystkich datach. Więc tym sposobem możemy poprawić sobie utrzymanie naszej aplikacji, zmniejszyć jego koszty za pomocą właśnie takich różnych, sprytnych, reużywalnych elementów. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!